Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy troszkę taki film informacyjny. Podsumuję dla Was kalendarze adwentowe, pokażę Wam moje prezenty urodzinowe oraz mam dla Was kilka wiadomości, jeżeli chodzi o rozwój mojego kanału. Dlatego myślę, że warto nagrać taki oddzielny film i później z nową energią wkroczyć w nowe daily vlogi. Bo wiecie co, jakbym nagrała normalny daily vlog, to podejrzewam, że mógłbym mieć nawet czterdzieści pięć minut i kto by to obejrzał, więc to by było kompletnie bez sensu. Tym bardziej, że mamy jeszcze zaległe okienka do pokazania z kalendarzy adwentowych, więc jest troszeczkę tego, co chciałabym Wam dzisiaj pokazać oraz co chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć. Na samym początku może przekażę Wam najważniejsze informacje, a to dlatego, że wiem, że część z Was ogląda tylko początki filmu, dlatego chciałabym, żeby te informacje trafiły do jak największej grupy osób. Na pierwszy ogień może zacznę od Patronite'a, bo w grudniu dostałam wreszcie pierwszy przelew z Patronite'a i było to dwieście osiemdziesiąt złotych. I chciałabym się tutaj z Wami podzielić, że moi patroni mieli zdecydować, na jaki cel będą przeznaczone te pieniądze, ale niestety stwierdzili, że wolą, bym to ja zdecydowała i wpłaciłam na trzy różne cele, tak żeby po prostu każdy był zadowolony. Wpłaciłam sto złotych dla chorego Pawła na terapię komórkami macierzystymi. Zdecydowałam się akurat na tą zbiórkę, ponieważ ona się kończy za dwadzieścia cztery godziny i pewnie jak publikuję już ten film, to zbiórka będzie zakończona, dlatego też właśnie chciałam wspomóc. Kolejne sto złotych wpłaciłam na operację serca w Niemczech dla małego Wojtusia. Ten mały chłopczyk z wadą serca ma się urodzić w lutym w Niemczech i od razu ma przejść poważną operację na serduszku. Dlatego też, że czas goni, zdecydowałam się tutaj wpłacić kolejne sto złotych. Dodatkowo też wpłaciłam osiemdziesiąt złotych na leczenie dwóch chorych piesków, bo jak wiecie, nasi pomaga, mamy również dział zwierzęta. A zdecydowałam się akurat na tą zbiórkę, bo po pierwsze poruszyła mnie historia tych dwóch czworonogów, a po drugie brakowało tam akurat siedemdziesięciu siedmiu złotych do zakończenia zbiórki, a że mi w budżecie zostało jeszcze osiemdziesiąt za wasz wpłat, to stwierdziłam, że po prostu będziemy ostatnią osobą, która wpłaci, to będzie ostatnia wpłata. I na każdej wpłacie z tych trzech zbiórek podpisałam się swoim imieniem i nazwiskiem oraz dopiskiem i patroni, także możecie każdą z tych wpłat znaleźć. Ja Wam te wszystkie trzy linki podlinkuję na dole, te trzy zbiórki. Dodatkowo też widzieliście przed chwilą zrzuty z maila, gdzie był komunikat, że zbiórka została wsparta. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie żadnych wątpliwości. Oczywiście jeszcze potwierdzenia właśnie wpłaty opublikuję na Patronite w ramach postu oraz na mojej grupie, żeby też każdy mógł się przyjrzeć, wejść spokojnie sobie właśnie na te zbiórki i wszystko zweryfikować.
Chcę, żeby tutaj środki, które Wy mi wpłacacie na Patronite, były przejrzyste, więc jeżeli chcecie pomagać razem ze mną, to bardzo serdecznie Was zapraszam, bo dopiero w grudniu udało nam się osiągnąć ten cel stu złotych, że teraz możemy właśnie w styczniu płacić sto złotych na kolejną osobę. Pewnie pod koniec stycznia, jak dostanę kolejną wypłatę, albo na początku lutego. Muszę się zorientować po prostu, jak działa ten system. Dodatkowo mamy już siedemdziesiąt złotych na grę, która pewnie będzie się pojawiać na live'ach, ale o tym to już może innym razem, bo też nie chcę Wam tutaj dawać zbyt dużej ilości informacji. Jeżeli chodzi o newsletter, on już jest przygotowany i w tej chwili testują go moi moderatorzy, czy wszystko działa, wiecie, czy wzór maila jest ok, czy linki działają, czy właśnie formularz zapisu działa, czy RODO jest ok i tak dalej. Wszystko jest sprawdzane, wszystko jest weryfikowane. Jeżeli okaże się, że wszystko działa jak należy, to oczywiście w kolejnym vlogu już Wam podam linka, gdzie będziecie mogli się zapisywać na newsletter. Jeżeli chodzi o wtyczkę, to muszę po prostu nad nią troszeczkę dłużej popracować. Zobaczymy, jak będzie działał newsletter, bo jeżeli okaże się, że to Wam będzie bardzo dobrze służyć, to po prostu zostawimy już na razie sam newsletter. A jeżeli będziecie chcieli wtyczkę, to oczywiście również postaram się ją jakoś ogarnąć. Jak widzicie, udało mi się wrócić do tego kadru. Troszkę przeorganizowałam swoje biurko i niesamowicie mnie to cieszy. Mam dla Was jeszcze jedną małą informację i jest to zupełna nowość. Od szóstego stycznia możecie wspierać mój kanał już teraz bezpośrednio na YouTubie. Została mi uruchomiona ta opcja i w tej chwili są trzy progi. Starałam się, żeby te progi były w miarę logiczne i niezbyt wysokie, dlatego mamy w tej chwili próg za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc jeżeli chcecie wspomóc w rozwoju kanału, chcecie mi podziękować za materiały, które tu wrzucam i też pozwolić mi się rozwijać, albo po prostu podziękować za fajne vlogi, za fajne towarzystwo i zamiast kupić sobie jednej kawy na mieście, chcecie właśnie mnie wspomóc, to możecie klikać albo na stronie mojego kanału, albo pod każdym filmem będzie teraz przycisk wesprzyj. Tam przygotowałam dla Was plakietki z guzikiem. Bardzo fajna jest opcja z tymi plakietkami, bo ustawiłam je tak, że im dłużej będziecie wspierać mój kanał tutaj bezpośrednio na YouTubie, to będziecie mieli zmienianą tą plakietkę i będzie to tak wyglądało, jakbyście przechodzili przez cały rozwój guzika, od tego jak był małym kociakiem, aż do chwili obecnej, więc myślę, że to też będzie fajne. Są dodatkowe cztery emotikonki i też będziecie zaznaczeni na przykład w komentarzach pod filmami, czy właśnie na czacie tą plakietką z guziczkiem jako osoba wspierająca. I jeżeli tutaj ktoś chce wykorzystać tą opcję na przykład do siania fermentu na live'ach, to od razu może sobie podarować wspieranie, bo to, że mnie wspieracie, nie oznacza, że będę tolerować obrażanie mnie, obrażanie moich widzów czy innych osób, chociażby innych twórców. Dlatego nawet osoby, które wspierają, mogą dostać czasowego timeouta albo nawet na jednego live'a blok w pisaniu wiadomości, bo musimy też pilnować, żeby był porządek na kanale, żeby nie dostała żadnego ostrzeżenia oraz żeby po prostu wszystkim było tutaj miło. Oczywiście postaram się wszelkie środki przeznaczyć jak najbardziej na rozwój kanału. Planuję też się nauczyć nagrywać na dwie kamery, może z dwóch perspektyw, chociażby filmy stacjonarne, żeby je troszeczkę urozmaicić. Dlatego jeżeli chcecie, to zamiast kawki zapraszam do opcji Wesprzyj. Jestem ciekawa, czy ta opcja Wam się spodoba.
Przed chwilą widzieliście otwarcie ostatnich okienek w kalendarzach adwentowych i teraz Wam opowiem o wszystkich produktach, które się tam znajdowały. Ale na samym wstępie dodam, że nie będę teraz rozwalać wszystkich opakowań Cocolosimo, tych małych kwadracików, a to dlatego, że nie jestem w stanie naraz jeść tyle słodyczy i po prostu będziemy je otwierać na kolejnych daily vlogach i będę po prostu próbować z Wami te czekoladki. Zazwyczaj one się powtarzają, więc tutaj nie będzie nic sensacyjnego, ale zjem ten kalendarz do końca, tylko wiecie co, nie widzę sensu, żebym teraz wszystkie dotykała, wyciągała i, i później znowu je handlowała, więc po prostu zrobiłem sobie to po kolei. Jeżeli chodzi o herbatki z Irvinga, to mam przy sobie już te cztery saszetki i już Wam opowiadam, jakie to są herbatki. I jeżeli chodzi o pierwszą, to jest to Sweet Grey, czyli Earl Grey z pomarańczą. I też te wszystkie herbatki sobie przetestujemy na daily vlogach. To jest bardzo dobre, już się nie mogę doczekać. Uwielbiam Earl Grey i jak wiecie, uwielbiam pomarańcze, więc super. Kolejną herbatą jest herbata zielona, cytrynowa. Mam nadzieję, że nie będzie to kwasek cytrynowy, tylko będzie taka normalna cytryna, bo to wtedy by było pyszne. Kolejną herbatą jest herbata biała malinowa. I ostatnią herbatą jest herbata Irving yy, i to jest yy, żurawina oraz pomarańcz. Albo nie, mandarynka, mandarynka. Przepraszam, to jest żurawina i mandarynka. Jeżeli chodzi o kalendarz z Irvinga, to jak dobrze pamiętacie z Vlogmasa, byłam z niego bardzo zadowolona. Chyba wszystkie, albo prawie wszystkie herbaty mi smakowały. Chyba tylko jedna mi tak nie podpasowała, na pewno ta z kwaskiem cytrynowym, zamiast prawdziwego soku z cytryny. Ale mam nadzieję, że w przyszłym roku również będzie taki kalendarz, bo te herbaty są naprawdę fajne. Teraz Wam pokażę cztery saszetki z Cup and You i to jest bardzo ciekawe. Oczywiście wziąłem sobie odwrotnie. I to jest tak, na początku była mate grejpfrutowa, potem mieliśmy Y, migdałową e, muffinkę. Mam nadzieję, że mam to ułożone w miarę w kolejności. Potem były królewskie święta y, i na koniec jest e, sęcza bożonarodzeniowa. Powiem szczerze, że tej sęczy to się troszeczkę obawiam, ale również te wszystkie herbaty spróbujemy właśnie na daily vlogach i będziemy mieli chociaż co testować przez styczeń. Dodatkowo, jak pamiętacie, mam jeszcze dwie herbaty, które dostałam w prezencie od Adama i jeszcze mam herbaty, które dostałam w paczce przed vlogmasem od jednej z Was, więc tutaj no, mam troszeczkę tego do testowania. Ale jeżeli chodzi o kalendarz Cup and You, to na samym końcu również chciałabym bardzo podziękować firmie, że mi go wysłała. Byłam bardzo pozytywnie zaskoczona, bo większość smaków mi przypadło do gustu. Nawet grzaniec czekoladowy mnie zaskoczył i w tym roku był bardzo smaczny. Tutaj były różne rodzaje tych herbat, bo było zarówno herbaty zielone, herbaty czarne, ale również na przykład herbata mate. Więc tutaj było co doświadczyć i co testować. Mam nadzieję, że te testy Wam się spodobały i oczywiście to przetestujemy na kolejnych filmach. Jeżeli chodzi o kalendarz Oreo, byłam z niego bardzo zadowolona. W tym roku miałam zupełnie inne słodycze i wiecie co? I mi to naprawdę odpowiadało. Ale powiem Wam też o czymś, co zlamiłam. Zobaczcie, tu są dwa różne cukierki. Jeden jest niebieski, a drugi jest fioletowy. I tych podobno było dużo mniej. Jeżeli się mylę, to oczywiście Wam tutaj napiszę. Nie wiem, dlaczego kamerka mi ucieka. E, napiszę Wam na dole, ale wydaje mi się, że właśnie tych fioletowych było tylko trzy, a tych było dużo więcej. Ale mi się cały czas wydawało, że są tylko te niebieskie, <laughs> więc dopiero na koniec vlogmasa, a już dawno po vlogmasie się zorientowałam. Dodatkowo oczywiście było jeszcze jedna ta czekoladka, która bardzo, bardzo mi smakowała. I tutaj dwudziestego czwartego mieliśmy coś fajnego, bo mamy tutaj mini Oreo. Zobaczcie, taką sporą paczkę właśnie tych malutkich miniaturowych Oreo. Bardzo mnie to cieszy, bo ja lubię Oreo. Nie jestem może jakąś ogromną fanką, że jadłabym tylko i wyłącznie Oreo, ale lubię sobie właśnie do kawy czy do herbaty czasami wziąć coś słodkiego, więc tutaj jak najbardziej to będzie zjedzone i bardzo się cieszę. Myślę, że zrobię Wam tylko test tych mini Oreo, bo to wszystko już myśmy testowali, więc nie ma sensu. No chyba że zrobię test tego fioletowego cukierka, bo szczerze mówiąc nie pamiętam już jego smaku, więc zobaczę po prostu, jak to zorganizuję. Jeżeli chodzi o produkty z kalendarza z Balei, tutaj również byłam bardzo zadowolona z tego, co znajdowało się w okienkach. Chyba nawet żaden z produktów mnie nie rozczarował, więc jestem również z tego kalendarza bardzo zadowolona. I tutaj w tych czterech okienkach znajdował się płyn do mycia twarzy. Dodatkowo był jeszcze jeden żel pod prysznic świąteczny.
Tak tutaj on wygląda. Jeśli chodzi o Balaję, to również w okienku chyba podejrzewam dwadzieścia jeden było coś takiego, co musiałam szczerze mówiąc sprawdzić, żeby się dowiedzieć, co to jest. Myślałam, że to są podgrzewacze do dłoni, a okazało się, że to są płatki żelowe pod oczy, co na pewno bardzo, bardzo mi się przyda. I ostatniego dnia była gwiazda, po prostu taka do kąpieli kula. Coś a la kula, tylko właśnie w formie gwiazdki. Bardzo się cieszę, na pewno sobie wykorzystam. Jak widzicie, to są wszystkie produkty. Na koniec zostało nam pootwieranie wszystkich tych czterech okienek z Yves Rocher. I muszę przyznać, że ten kalendarz również bardzo mnie zaskoczył. Była tylko jedna rzecz, która mi się nie sprawdziła, czyli polerka do paznokci. Ale zobaczymy, co się kryje, kryje w tych czterech właśnie pojemniczkach. Tutaj jest coś ciężkiego. I co my tu mamy? Czekajcie, to jest jakaś buteleczka. O! Coś arganowego. Już wam mówię. A, to jest y, znowu żel pod prysznic. I to jest zapach róży. Jeżeli się nie mylę, bo tutaj jest napisane La Rosa. Zobaczcie, tak to wygląda. Kolejne jest okienko numer dwadzieścia dwa. I tutaj to okienko jest dużo lżejsze, więc bardzo mi się ciekawi, co jest w środku. Mam nadzieję, że coś fajnego. I szczerze mówiąc, jestem bardzo ciekawa, co będzie w dwadzieścia cztery. Aha, tu jest lakier do paznokci i to jest bardzo ciemny lakier, więc ja na pewno z niego nie skorzystam. Już ten jeden czerwony lakier wydałam. Różowy to już, tak jak mówiłam, przy okazji dam Ali, jak ją zobaczę. A tym też będę musiała komuś dać, bo jak wiecie, ja używam w tej chwili tylko hybryd. Po drugie, zwykłe lakiery nie trzymały mi się na paznokciach, więc nie byłoby nawet sensu ich testować, bo nie byłaby to dobra opcja, nie byłby to wiarygodny test. Nie chcę tutaj być złym prorokiem, ale te dwa ostatnie okienka są bardzo lekkie. W szczególności tutaj to okienko z numerem dwadzieścia trzy. I powiem szczerze, trochę się obawiam, co tutaj może się znajdować. Ale już zaglądamy do środka. Czekajcie, żeby mi to nie wypadło. Zawsze to jest ten sam problem. O, tutaj jest coś małego i to jest... A, a to jest yy, maskara do brwi. Więc coś malutkiego. Jestem bardzo ciekawa, czy ona ma tutaj jakiś kolor. E, już patrzę. Tak, to jest szale, szata. Nie umiem tego przeczytać. Wybaczcie, to jest po francusku. Mam nadzieję, że to będzie brązowe, więc okej. I teraz jestem bardzo ciekawa, co kryje się pod dwadzieścia cztery. Też dość lekkie, ale już dużo cięższe. Czekajcie, nie pokazałam wam numerku. Tak. Tutaj mamy dwadzieścia cztery. I już zaglądamy do środka.
O, o, coś do ust. To mnie akurat bardzo cieszyło i to jest, e, a, jakiś, jakaś pomadka płynna, tylko ciekawe czy matowa, ale tutaj nie piszę, żeby to było matowe. E, więc to wygląda jako eliksir, więc to może być po prostu pomadka nawilżająca. Ale powiem Wam, że bardzo ładny taki lekko różowy kolor. Może nie jest to kolor świąteczny, co jest lekko dziwne, ale na pewno sobie w którymś vlogu przetestujemy tą pomadkę. Na samym końcu chciałabym Wam pokazać moje prezenty urodzinowe. I od razu zaznaczę, że nie pokażę Wam wszystkich, bo też nie widzę takiego sensu, żeby się wszystkim chwalić. Pokażę Wam trzy wybrane, trzy, które sprawiły mi ogromną radość i trzy, które myślę, że będą często używane. I dodatkowo też pokażę Wam prezent, który kupiłam sobie sama na urodziny. Więc zaczynajmy. Na początek Wam pokażę coś, co dostałam od Ali. I jest to płyta Patrycji Markowskiej oraz Grzegorza Markowskiego, najnowsza. Ja wcześniej nie miałam tej płyty, a jak wiecie, bardzo lubię Patrycję Markowską, więc mnie mega ucieszyła. Jeszcze jej nie otwierałam i powiem Wam szczerze, że te kilka dni bez jej otworzenia to był dla mnie dramat, bo już chciałam ją posłuchać, ale też miałam ochotę Wam ją pokazać jeszcze zapakowaną. Tutaj mamy aż trzynaście piosenek i powiem Wam szczerze, że znam tylko Drogę tak naprawdę. W sumie tylko tą jedną i chyba Lustro, z tego co kojarzę, ale muszę po prostu na spokojnie sobie tą płytkę przesłuchać. I powiem Wam szczerze, że nawet nie miałam jeszcze okazji jej przesłuchać na, nawet na Spotify'u, więc jest to w miarę dziwne. Jeżeli chodzi o drugi prezent, to jest to prezent, którego kompletnie się nie spodziewałam. Jeżeli śledzicie mnie na Instagramie, a jeżeli nie, to zapraszam, magunia osiemdziesiąt osiem. W styczniu, właśnie drugiego stycznia spotkałam się z moją koleżanką, która przyjechała z drugiego końca Polski i nawet się tego kompletnie nie spodziewałam. Otrzymałam od niej prezent urodzinowy, za który jeszcze raz Martyna bardzo, bardzo dziękuję. I jest to torebka. Ja jeszcze tutaj nie odpięłam paska, poczekajcie, bo ten pasek mi się zaplątał. I torebka wygląda w ten sposób, zobaczcie. To jest coś ala taki kuferek i tutaj on ma dwa zamki. I będzie idealna, bo tutaj ma fajny uchwyt, bardzo dobrze wisi mi na wózku, o nic mi nie zahacza, więc mega mi się podoba. Po drugie taki klimacik ala trochę rockowy z ćwiekami, bardzo, bardzo mi przypadł do gustu. I to będzie chyba idealny argument, żeby zmienić torebkę już na sezon, bo bardzo pochodzę z tej żółtej, w sumie to dawno mi powinnam zmienić na zimę, ale okej. Przy okazji prawie zobaczyliście prezent, który sama sobie kupiłam, ale to za chwilę. I bardzo się cieszę z tej torebki, myślę, że właśnie przy najbliższym wyjściu z domu już się do niej przepakuję I Wam pokażę, jak to wszystko wygląda w praktyce. Jeżeli chodzi o prezenty, które otrzymałam, to największym zaskoczeniem był dla mnie prezent, który dostałam od mojej siostry. To było kompletne zaskoczenie. Całkowicie się go nie spodziewałam. Zabawniejsze w tym wszystkim jest to, że równie fajne jak prezent jest również opakowanie, które strasznie przypadło mi do gustu. I nie chcę tutaj za dużo odsłaniać, ale jest to takie opakowanie, widzicie, a la tabliczka. Tutaj jest dedykacja, już Wam przeczytam. To jest cytat. Życie nie mierzy się ilością oddechów, ale ilością chwil, które zapierają dech w piersiach. I oczywiście tutaj jest moja data urodzenia, ale z rokiem dwa tysiące dziewiętnastym. I powiem Wam szczerze, że mega mi się spodobało. A wiecie, co było w tym pudełku? Już Wam pokazuję. W tym opakowaniu prezentem był elegancki długopis, który dostałam ze słowami, żebym podpisywała nim wszystkie umowy w firmie. Więc muszę przyznać, że jest to mega fajny pomysł. Jest srebrny, jest ładny, jest elegancki. Widzicie, automatyczny. Dodatkowo też tutaj ma grawer z dedykacją, ale też go Wam nie będę pokazywać, bo już jest prywatny. I muszę przyznać, że takiego prezentu kompletnie się nie spodziewałam. Jak widzicie, ja uwielbiam wszelkiego rodzaju produkty do pisania, wszelkiego rodzaju tasiemki, naklejki i tak dalej, więc to jest produkt idealny dla mnie. Bardzo się cieszę, bo wreszcie mam elegancki długopis, który mogę pójść na spotkanie z klientem, mogę pójść do wszelkiego rodzaju urzędów i wszystko podpisać, więc bardzo mnie to cieszy. A na koniec Wam pokażę prezent, który kupiłam sobie sama. U mnie w domu jest taka tradycja, że oprócz prezentów, które otrzymuje się na urodziny, to zazwyczaj jubilat sam sobie też sprawia chociażby mały drobiazg w nagrodę za to, że minął mu kolejny rok życia. Ja sobie w tym roku również kupiłam prezent i zobaczcie, mam tutaj torebkę z Xiaomi i powiem Wam, że kupiłam coś, co bardzo, bardzo długo spędzało mi sen z powiek. Zastanawiałam się, czy będę z tego produktu zadowolona i zobaczcie, jest to opaska Mi Band cztery i wiecie co, mam ją od drugiego stycznia i używam i jestem nią zachwycona. I specjalnie do tego filmu ją zdjęłam i wiecie co, brakuje mi jej na rynku, jeżeli o to chodzi. Zobaczcie, to jest moja opaska i teraz oczywiście ją odparowałam, bo miałam ją chwilkę wyłączoną, ponieważ ją ładowałam. Jestem ciekawa, czy też będzie zgodnie z opisem trzymać te dwadzieścia dni prąd, co najmniej piętnaście jakby trzymał, to by było dobrze. Bardzo fajnie się ją zapina i pomimo tego, że mam bardzo chudą rękę, to wiecie, że mi ten pasek pasuje idealnie. Jestem mega zaskoczona. Jedynym minusem jest to, że ciężko się na razie tą pastelkę wyciąga do ładowania, więc mam troszeczkę mały problem z tym, ale jestem mega zadowolona. Jak wiecie, rok temu kupiłam sobie smartwatcha z Garretta i to jest po prostu jeden wielki bullshit. Tam nic nie działa, ani powiadomienia, ani synchronizacja z telefonem. Tamten smartwatch bardzo szybko się rozładowuje, bo chyba Nie wiem, czy wytrzymał mi nawet dwa dni, jeżeli chodzi o kwestię takiego całodziennego noszenia. I co najważniejsze, w słońcu go kompletnie nie widać. A tutaj mamy zwykłą niby opaskę i wiecie co? Jest kolosalna różnica. Nie było problemu, żeby ją sparować. Nie było problemu, żeby wyskakiwały mi powiadomienia. Bardzo delikatnie, ale fajnie wibruje. Kupiłam ją ze względu na kilka powodów. Po pierwsze, chcę monitorować swój sen, bo niestety ostatnio śpię bardzo źle i muszę zobaczyć, czy ja naprawdę śpię głęboko, czy tak jak mi się wydaje, że śpię płytko, dlatego jestem cały czas zmęczona. Dodatkowo chcę zliczać tutaj kilometry wózkiem, a właśnie na tym Xiaomi Mi Band jest coś takiego, że mogę sobie ustawić jazdę rowerem jako trening i wtedy bardzo dobrze zlicza właśnie kilometry wózkiem, więc super, bardzo mnie to cieszy. W szczególności, wiecie, kiedy jestem gdzieś poza domem, bo czasami mi się wydaje, że o, taki mały kawałeczek, a potem się okazuje, że zrobiłam dwa czy trzy kilometry. I jeszcze to, co najważniejsze, nie zawsze mi się chce w autobusie, czy też nie zawsze słyszę, wyciągać telefonu. A teraz będę od razu wiedziała, kto do mnie pisze, kto do mnie dzwoni, czy muszę od razu zareagować, czy mogę po prostu zrobić to po tym, jak wysiądę z autobusu. Jestem mega zadowolona właśnie z tego zakupu i jak na razie sprawdza mi się rewelacyjnie. Jeżeli macie tą opaskę, to dajcie mi znać, czy jesteście zadowoleni. Czekam na Wasze opinie. Czas wreszcie kończyć ten przydługi film dzisiaj. Jeżeli chcecie wesprzeć mój rozwój, to jeszcze raz zapraszam Was albo do wspierania kanału tutaj na YouTube, albo do wspierania kanału na Patronite. Link do wszystkiego macie w opisie. Jeżeli udało Wam się obejrzeć ten film do końca, to napiszcie proszę w komentarzu prezenty urodzinowe. A ja zachęcam Was do lajkowania, komentowania, subskrybowania. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!